Teraz cię posiekam. Nie masz tu czego szukać. Co? Co ty tutaj robisz? Wynoś się stąd, zanim zawołam straż. Nie teraz. Trzymaj łapy z dala od cudzej własności. Przepuść mnie. Nie chcę cię już tam więcej widzieć, jasne? Cholera, co za potwór! Lepiej wziąć nogi zapas! Pieska pogoda. Nawet złota nie ma. Dokąd to? Nic nie widziałem, słowo honoru. Zbudź się. Głupia bestia! Przestań czarować! Natychmiast! Znowu ty? Chcesz się znów ze mną zmierzyć, czy jak? Ty złodzieju! Ja ci pokażę! O bogowie! Zrobię z ciebie kotlety, ty wieprzu! Uważaj! Wracaj, tchórzu! Cholera, co za potwór! Lepiej wziąć nogi zapas! Hej, czemu się tak skradasz? Daj mi to, stary! Podoba mi się twoja broń. Dobra, dobra, zatrzymaj to sobie. Hej, stary, zapomnijmy o tej sprzeczce, dobra? Hej, ty! Chcesz oberwać? Schowaj tę broń! Ua! Sam się o to prosiłeś.